Siemanko, witajcie, ja jestem Jaakubek, mam nadzieję, że ten odcinek ze Scrap Mechanika się wam spodoba. I za chwilkę kilka informacji, ale już przejdźmy do gry, żeby tutaj nie marnować czasu. A więc tak, miał być Rainbow w niedzielę, a w ogóle w niedzielę żadnego odcinka nie było. No taki problem jest. A nie było dlatego Rainbowa, że no po prostu warzywo było i nie dało się tego wrzucić na YouTube'a, bo co ja wrzucę na YouTube'a? Moje warzywo jak gram, no to raczej nie, chyba jak coś jakaś będzie, jakiś lepszy mecz będzie, to mogę to dopiero wrzucić. Ale oczywiście jakieś tam dobre mecze były, ale tego nie nagrałem. Po prostu, nie wiem, rano sobie idę, siadam sobie na Rainbowa, gram, dobry meczyk jest, a później już jakieś warzywo tam siada. Więc dlatego tego nie nagrywam. Ale pewnie niedługo się pojawi, bo teraz zaczynam dużo, dużo grać w Rainbowa, więc może być niedługo odcinek jakiś, no. Ale przejdźmy do tej gry. Tak jak mówiłem na początku, jest to Scrap Mechanic. No, może teraz przejdźmy sobie do domu mojego, jaki tutaj udało mi się już zbudować w ostatnim czasie. Może to wyrzućmy sobie z łapki. Wchodzimy sobie, ogólnie domek jest w takich kolorach, nie innych, taki po prostu. Jakieś tutaj obramowania oczywiście. Jeszcze szyb nie ma, więc na razie są puste okna, że tak powiem. Wchodzimy do domu. Tutaj jakieś kwiatuszki. Tu oczywiście, nie wiem, żeby sobie zjeść obiad, czy tam jakieś jedzenie. Nie wiem. No takie coś sobie zbudowałem. Tutaj mamy jakąś, nie wiem, kuchnię, coś na styl kuchni. Tutaj jakiś, nie wiem, skrzynka jakaś energetyczna w domu, żeby ten domek cały niby działał, ale tylko tak dla wyglądu. A to ja mam skampiony kibelek i tego jeszcze nie pomalowałem. Może, nie wiem, na jakiś biały kolor może to chyba pasować w tym miejscu. Chociaż tutaj to jeszcze można też w sumie na biało, może jakoś to będzie się komponowało ładnie. I w sumie nawet spoko wygląda. A tutaj jest schody. Wchodzimy czy na prawo, czy na lewo i tak wchodzimy tutaj na górę. Oczywiście jakieś dwa kwiatuszki w doniczkach. Tutaj jakaś trawka. Można sobie wejść na to, bo to nawet nie jest jakieś tam hodowane, tylko no, zwykły przedmiot do wyglądu. Tutaj drugie takie coś. I jakieś to, nie wiem, łóżko, na którym sobie możemy spać. No i takie coś. Ogólnie tutaj drzwi już nie robiłem, ponieważ miałem poprzednią mapę. I tam jak zacząłem robić różne mechanizmy w domu, ogólnie zbudowałem mega duży dom, może nie mega duży, ale po prostu duży. I tam wszystko było automatyczne, drzwi automatyczne, od dwóch stron się otwierały, zamykały, jakieś przyciski. A właśnie przez to, że tyle tam tych mechanizmów dałem, tak mi się przynajmniej wydaje, z 130 FPS-ów, tak jak teraz mam, zrobiło mi się jakieś niecałe 60. Od 55 do 60, a mówię, jak już ktoś się przyzwyczai do takiego grania płynnego, to już nie ma mowy, żeby przejść na 60. To jest takie moje autko. Może musimy wejść i to wszystko tutaj rozsunąć. To jest taki podest. To jest mniej więcej takie miejsce parkingowe, w którym ustawiam, na którym sobie właśnie ustawiam moje autko. Tak, pewnie to autko nie jest jakieś tam zbyt ładne, ale w miarę się sprawdza na warunki panujące właśnie na tej mapie.
Zaraz wam pokażę, co ja tutaj w nim mam. Ogólnie skręca, bardzo fajnie sobie jeździ. I tak, i na jedynkę mam ustawione właśnie takie rozjeżdżanie się kół. Jak z koła właśnie tak się rozjadą, to mam większą przyczepność. No. I może wam teraz omówię. Tutaj mniej więcej mam tylko jakieś sportowe zawieszenie. Duże koła. Z tyłu też nic. Tutaj mam jakiś ten komputer pokładowy. Można tak to nazwać. Tu jest to miejsce przewodniczenia. Tutaj rozsuwają się właśnie te koła. Tutaj, tutaj. Tutaj oczywiście mamy silnik, który jest połączony właśnie z tymi kołami z tyłu. Te koła nic nie robią praktycznie, oprócz tego, że tutaj są takie mechanizmy, dzięki którym one właśnie skręcają. I to jest jakieś, nie wiem, miejsce, jakby ktoś wszedł na serwer, który ja właśnie go teraz hostuję. Może ktoś sobie tu ze mną usiąść i jakaś tam wycieczka. Ogólnie też chciałem sobie coś zbudować. Mniej więcej tutaj. Tutaj planuję zrobić jakiś taki dość większy garaż. I nie wiem, tutaj walnąć go taki garażyk. Oczywiście brama by się tam otwierała, tylko chcę ogólnie tutaj mało mechanizmów dawać na tej mapie, żeby mieć dużo FPS-ów i budować przynajmniej jakieś tam fajne samochody. No tak mi się przynajmniej zdaje, że tak będzie dobrze, bo zaraz możemy nawet wejść na taką mapę poprzednią, gdzie właśnie mam 60 FPS-ów. Może dla oglądających to będzie nic bez różnicy, ale jak ja to gram, no to naprawdę jest w ogóle inna bajka, jeśli chodzi o, że tak powiem, grę. Planuję też sobie zrobić jakiś latający pojazd albo kolejkę. Kolejka też jest bardzo fajnym pomysłem. Właśnie, żeby się tutaj poruszać po tej mapie. Przynajmniej, żeby zrobić jakąś kolejkę na dół tej góry, bo ja ogólnie się osiedliłem na praktycznie szczycie jakiejś góry. I że tak wam powiem, jestem już teraz na tej mapie, więc jakby były jakieś tutaj spadki FPS-ów, no to troszeczkę powiem, że będzie lipa. To jest właśnie ten dom. I teraz się załamiecie, jak zobaczycie, ile tu jest tej całej technologii włożonej. Patrzcie. I mi się wydaje, że ta mapa jeszcze jest do odlagowania, lecz to, przede wszystkim to, co jest tutaj zrobione, to laguje cały system, ale zaraz wam po prostu powiem czemu. Tutaj możemy sobie otworzyć całą bramę, garaż ogólnie jest zrobiony i że to z dwóch stron działa. Tutaj też oczywiście wszystko działa z dwóch stron, to też działa z dwóch stron. Po prostu wszystko jest takie w bardzo fajny sposób zrobione. Ten domek oczywiście jest niedokończony, bo przy takich lagach aż mi się nie chce grać. A tutaj są jakieś bramki OR. To są chyba bramki OR, tak mi się zdaje. Ktoś tak kiedyś to mówił na jakimś odcinku, bo oglądałem, jak coś takiego właśnie stworzyć. I mi się wydaje, że to wszystko właśnie najbardziej laguje ten domek. No ale jednak jest różnica między 60 a 120 na przykład. Nie wiem, odlagowało się czy się nie odlagowało. Praktycznie w tym domu to już nie ma żadnej technologii. Nie no, jak widać, to ewidentnie jest coś zlagowanego. Więc tutaj mam takie autko, które zbudował mój kolega.
Fajny samochodzik, wszystko bardzo ładnie. Jedynką też można tutaj otworzyć sobie przód, no ale no jak widać właśnie troszeczkę laguje. To jest chyba najlepszy pojazd w tej grze, jaki w ogóle zbudowałem. Dobra, wsiadamy. Możemy sobie teraz tutaj czwóreczką zamknąć drzwi, a jedynaczką takie, nie wiem, podejście zamknąć. To jest chyba najlepsze auto. Pojazd. Autem to nie można chyba nazwać, ale bardziej pojazd, w którym się poruszamy. To jest w ogóle najlepsze, co mi się udało zrobić. Tutaj mam jakiś taki pojazd, niby elektryczny, jak się jedzie do tyłu, a jak jedziemy do przodu, to tyle jest tych silników. Tylko praktycznie te wszystkie silniki są, ten akurat jest na maksa, ale ten już jest już praktycznie wyłączony, ponieważ to po prostu latało, jak wziąłem wszystko na maksa. To też jest jakieś tam elektryczne, tak się bawiłem. I tu nie ma żadnej, nie wiem, specjalnej technologii. No po prostu, tutaj jak się tu się dało. W ogóle to trzeba odłączyć, bo to nie wiem po co ja to zbudowałem. Chciałem niby taką taczkę, ale jak się wjechało, to tak lagowało. W sumie trójeczką to się to zamykało, czwóreczka mamy jakiś uchylony dach. I tak, jedynka to się otwiera to, tak, tak, piąteczka. I ogólnie pojazd już zdalny do jazdy. No, ogólnie miałem taki plan, żeby właśnie zrobić sobie taki samochód, który będzie w połowie domkiem, w połowie takim tirem, ale to się niestety nie udało, bo to wygląda tak beznadziejnie. No i ogólnie, tak jak widzicie, jestem już na tej mapie normalnie mam dużo FPS-ów, ponieważ to, no to jednak właśnie z winy jakichś tam mechanizmów i tu już się o wiele, wiele, wiele fajniej gra. I no i tak, to jest ten samochód, będę też próbował budować jakąś kolejkę, bo kolejka na przykład, o tam na dół była super, bo tam też można by jakieś zrobić stację dla kolejki. Na przykład tutaj rusza, albo tutaj rusza ta kolejka, stąd na przykład, i zjeżdża tam gdzieś na dół. Chociaż nie wiem, jak to było później z podjazdem takiej kolejki, żeby ona wracała na górę, ale to już będziemy się martwić, gdy będę budował tą kolejkę. Więc to już jest tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że też niedługo ten Rainbow się pojawi na kanale. Inne gry też, szczególnie Sims 4, bo Sims 4 też się mega gra. Troszeczkę tam podbudowałem, ale dobra, to już jest koniec, do zobaczenia w kolejnych odcinku. Pa, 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 pa. Cześć.
And end up with some scars. The night's just long enough for me to build it all and let it fall apart.